Podnieście jeden, trzymaj. I teraz trzymaj nogę, tak? Nie skręcać się, żaden z boków się nie podnosi nad, z podłogi. Ręce proste. I teraz uginamy pasę, hop. I nad podłogą wyprowadzamy développé à la seconde. I otwórz. Pasę z tyłu trafia, trafia pięta, przykleja się pod kolanem. I otwórz. No otwórz, otwórz. I jeszcze tak cztery. I otwórz. Nie zapieramy się rękoma o podłogę. Trzy. I otwórz nad podłogą, proszę. Dwa. I otwórz. Jeden, otwórz. Trzymaj. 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 Jeszcze. Tak jest. Trzymać. Mocniej. I luz.